Jakie niebezpieczne sygnały są ignorowania podczas spotykania się, czy też randkowania, czy też umawiania się z osobą ze schematem bezwartościowości oraz wstydu, do której ciągnie jak do miodu? Po pierwsze, całkowicie można unikać intymnych spotkań i tutaj preferowanie właśnie tego klikania, czy takich internetowych klikawek. Po drugie, ma się tendencję do krótkich, intensywnych romansów albo do kilku romansów jednocześnie, dążąc do konsumpcji tych relacji tak szybko, jak to jest możliwe, z pominięciem tego etapu naturalnego poznawania się. Po trzecie, pociągają osoby krytyczne w stosunku do ciebie, które cały czas poniżają, krytykują, oceniają, jak i potępiają, a im bardziej, tym lepiej. Po czwarte, pociągają osoby, które stosują fizyczną i emocjonalną przemoc w stosunku do ciebie, jak i do twoich bliskich. Po piąte, najbardziej atrakcyjne osoby to takie, które nie interesują się tobą, masz nadzieję, że zdobędziesz ich miłość. Po szóste, pociągają cię tylko najbardziej atrakcyjne i pożądane osoby ze statusem czy majętne, tak z wyglądem, nawet jeżeli jest to oczywiste, że się z nimi nie będzie. Po siódme, najbardziej komfortowo można czuć się z osobami, które nie chcą poznać ciebie zbyt dogłębnie na poziomie charakteru, osobowości, preferencji itd. Po ósme, umawia się z osobami, które w twoim przeczuciu są z niższego niż ty szczebla, których tak naprawdę nie kochasz, bo tutaj istotę odgrywa przewaga. Po dziewiąte, pociągają osoby, które nie są w stanie zaangażować się i spotykają się nieregularnie, czyli te relacje na odległość mogą być w związku małżeńskim, nalegają na jednocześnie spotykanie się z innymi, podróżują albo mieszkają w innym mieście bardzo daleko. Po dziesiąte, wchodzi się w relacje, w których ta osoba znieważa, krzywdzi, zdradza i zaniedbuje swoich partnerów bądź partnerki. I można sobie radzić z tym schematem poprzez unikanie długotrwałych, intymnych relacji. Można również wcale nie być w relacjach albo być krótkotrwale, albo z wieloma partnerami jednocześnie. I dzięki unikaniu długotrwałych relacji człowiek jest pewien, że nikt nie zbliży się na tyle, żeby zobaczyć potencjalne wewnętrzne wady. A inny sposób, aby uniknąć intymności, to zaangażowanie się w związek z kimś, kto także nie chce intymności, bo ten schemat Niepełnowartościowości i wstydu przyciąga adekwatnie takie same osobniki. I nawet jeżeli człowiek się spotyka, żyje obok siebie, to nigdy się nie zbliża. A paradoksem tego jest to, że te osoby naprawdę pragną troski, naprawdę pragną opieki, naprawdę pragną empatii, ale wskutek właśnie tych takich głównych zaniedbań w tych takich obszarach emocjonalnych nie są w stanie stworzyć więzi i żadna cholerna ilość treści nie jest w stanie zmienić tego schematu. Od tego jest terapia. Od tego jest terapia i można sobie czytać tatka, latka i nic się nie zmienia. I nie zmieni tylko twarze, tak? Będą się po prostu zmieniać jak w kalejdoskopie, natomiast sam ładunek tej relacji będzie zawsze taki sam, niepełnowartościowość oraz wstyd i przymykanie przy tym oka na rzeczy, na które przymykać oka się nie da, czyli na zachowania wyjątkowo patologiczne, bo to wygląda tak, jakby te osoby miały jakieś filtry percepcji, tak dokładnie to wygląda, że potrafią sobie na początku tak zracjonalizować albo wytłumaczyć, tak, dlaczego to akurat tej osobie uchodzi. Proszę Państwa, czego Wam nie zrobią przyzwoici ludzie? Czego Wam nigdy nie zrobią przyzwoici ludzie, którzy są dojrzali, którzy mają bezpieczny styl przywiązania, ale uwaga, z nimi, tak, przy takim schemacie będzie wydawać się nudno. Do pobrania w opisie tej transmisji jest bezpłatny PDF, czego można spodziewać się w związku z osobą, która poszła na terapię, przepracowała swój bagaż traumatycznych wydarzeń, która zaadresowała swoje schematy i jak również swoje nieadaptacyjne tryby radzenia sobie z dyskomfortem. Do zobaczenia po drugiej stronie. Oj, telefon mi dzisiaj lata, strachu i w związkach, które są warte zachodu.